Prezydent miasta Mysłowice, gdzie znajduje się nasza kopalnia, choć ona leży w strukturach i Mysłowic, i Katowic. Zapraszamy pana prezydenta Mysłowic Grzegorza Osyrę. Jeżeli jest z nami, to go zapraszamy. Jeżeli nie ma, jest, widzę go. Jest.
Prezydenckiej. Chciałbym za strony prezydenckiej chciałbym zapytać o te 100 milionów. Gdzie się podziała ta kwota, o której
Państwo, ja krótko, to jest czas świętowania. 30 lat, jak dziś ładnie ksiądz Krzysztof powiedział, wolności, to wyjątkowe wydarzenie. Dyskusje w mediach są różne. Czy Solidarność jest taka, jak była, czy inna, czy potrzebna, czy niepotrzebna. W Mysłowicach tu na Wesołej to w ogóle nie ma dyskusji. Dzisiejszy piknik robiony od wielu lat, corocznie, pokazuje, że to, co robi Solidarność w holdingu, w Mysłowicach, jest niepowtarzalne. To jest sytuacja taka, że jesteście potrzebni, czujecie potrzebę. Macie jedną fantastyczną rzecz, która wam się udała. Macie doskonałego lidera. Adam, gratuluję. To jest rzecz, której mnie jako prezydentowi nie udało się ciągle jeszcze osiągnąć, a ja powalczę. No, to jest wszystko możliwe. To jest tak, że jest was mniej, ale robicie fantastyczną robotę. Tutaj dziękuję serdecznie za to, że pół Mysłowic przyjedzie dziś na piknik, że będziemy się bawić, świętować. Za to, że jak powiedział, jak mówię w homilii ksiądz Krzysztof, mamy wolność, mamy coś, mamy Rzeczpospolitą. Nie chciałbym tak kończyć patetycznie. Chciałbym podziękować Adamowi za to, że współpraca z Związkiem Zawodowym, konkretnie z Związkiem Zawodowym Solidarności Wesołej, Adamem, układa się fantastycznie. Ja tu jestem, ja jestem z innej bajki. Ja jestem lewicowym prezydentem, prezydentem. Jestem bez uposażenia partyjnego. Ale szanuję to, co robisz, szanuję to i namawiam wszystkich do jednej rzeczy. Świętujemy dzisiaj 30 lat.